Dzień dobry, witam w kolejnym filmie i zapraszam na kolejną przygodę w górach. Dziś znowu zawitałem w Beskid Żywiecki. Wyruszyłem z miejscowości Ujsoły. Zacząłem takim asfaltowym podjazdem na przełęcz Glinka, żeby się rozgrzać. No i plan na dzisiaj jest taki, żeby wejść na Pilsko, ale drogą, którą jeszcze nie wchodziłem. A przygoda będzie na pewno, bo mimo tego, że część trasy jest właśnie zaplanowana po takich, po takich drogach gospodarczych, to przed wejściem na Pilsko chcę wejść na taki szczyt Mechy i tam na pewno nie będzie dało się jechać rowerem. Pytanie brzmi tylko, jak dużo trasy będzie nieprzejezdnej, jak dużo będzie trzeba pchać, jak dużo będzie trzeba nieść rower. Do miejsca, które wybrałem na biwak, jakieś trzydzieści kilometrów, więc nawet zakładając, że przez jakiś czas będzie trzeba rower pchać czy wynosić pod górę, nie powinno to być szczególnie obciążające. Także teraz jestem po słowackiej stronie, kawałek za przełęczą Glinka. Jechałem wzdłuż granicy i potem odbiłem właśnie na takie drogi gospodarcze. Tak wygląda wykres wysokości, profil wysokości mojej trasy. Ta kropeczka taka na początku to jest moja pozycja. Także widzicie, że już trochę podjechałem, ale to największe wzniesienie dopiero przede mną. No i tam, gdzie robi się tak bardzo stromo, no to jest właśnie odcinek, gdzie kończy się ta droga gospodarcza i zaczyna się ścieżka, która doprowadzi mnie najpierw na szczyt Mechy, a potem na Pilsko.
dziesięć kilometrów za mną, jedna trzecia za mną. Trasa jest złożona tak, żeby potem końcówka już była też z górki. Więc najpierw jest tak trochę przyjemnie, potem będzie ten trudny odcinek, zdobycie tego największego przewyższenia. Potem będzie zjazd z Pilska, który też nie będzie należał do łatwych. A potem już z górki na miejsce biwakowe. A będzie jeden niewielki podjazd. W kamerze tego nie zobaczycie, ale zaczyna robić się stromo. Zaraz ta droga szutrowa się skończy i zacznie się zabawa. Jakaś porcja witaminy C. Coraz wyżej, coraz wyżej. Otwierają się jakieś widoki. Szutrowa droga się skończyła. Pokażę Wam jeszcze tak szybko przebieg trasy do tej pory. To jest droga asfaltowa, przejście graniczne na przełęczy Glinka. Także z miejscowości Ujsoły asfaltem na przełęcz. I potem z przełęczy fragment niebieskim i z niebieskiego tą tutaj dużą drogą, tą białą drogą szutrową. Cały czas Czerny Potok, na moment zielonym i dalej tym szutrem do Bystrej Doliny. Bystra Dolina, tutaj cały czas ta dobra droga szutrowa prowadzi. Tutaj takimi zawijaskami i tu w tym miejscu, w tym miejscu zjazd z tej drogi szutrowej, no i wjazd już na zdecydowanie e, mniejszą ścieżkę. I teraz do góry, tu już zwróćcie uwagę na układ poziomic. To jest podstawowa sprawa, którą się kieruję zawsze tworząc taką trasę. Do tej pory na, tej, na tym szutrze ten układ poziomic był bardzo przyjemny do jazdy rowerem. No a teraz już widzicie, droga idzie prostopadle do poziomic, będzie bardzo stromo. Także teraz prawdopodobnie zaczynamy część spacerową. No, kropeczka wskazuje moją pozycję. Że ta ścianka przede mną teraz.
Momentami jest za wąsko, żeby pchać rower, za wąsko, żeby nieść rower. Ach. Takie właśnie zabawy. Wysokość tysiąc czterysta dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza, to znaczy jestem już prawie na samym szczycie tej pierwszej góry. No, ale zgodnie z przewidywaniami od momentu zejścia, zjechania z tej drogi szutrowej jest przygoda. Ale w ogóle piękny las tutaj, piękny fragment lasu. Jest i szczyt Mechy. Świetny widok. Babia Góra. No, trzeba tutaj uważać, bo tutaj bardzo dużo jest takich szczelin, dosyć głębokich. Wiele z tych kamieni tutaj jest zupełnie luźnych, a pod nimi są głębokie, głębokie dziury. Więc jeśli ktoś z Was tutaj postanowi przyjechać, to zwracajcie na to uwagę, bo tu jest mnóstwo takich, mnóstwo takich miejsc i myślę, że w niejednym miejscu pod taką cienką warstwą ziemi może być Taka dziura, w którą noga może wpaść. Bardzo nieprzyjemnie. Dobra wiadomość jest taka, że jestem na szczycie. Trochę gorsza wiadomość jest taka, że to jest Pilsko, czyli kolejny cel, w sumie główny cel. I żeby się dostać na Pilsko, najpierw muszę zjechać. Jeśli dobrze kojarzę, to to jest moja pierwsza taka prawdziwa jazda w terenie od czasu złamania nogi. I no, mam tremę na pewno, więc pewnie będzie trzeba sprowadzić rower na niektórych odcinkach. Woda mi się kończy, ja zabrałem ze sobą tylko dwa bidony i w zasadzie jestem na końcówce wody. Ale zrobiłem tak celowo, no bo wiedziałem, że będą wypychy, więc nie chciałem się dociążać wodą na tym odcinku. A wiem, że zaraz za Pilskiem są dwa źródła. Jedno znam, korzystałem z niego kilka razy. Drugie mam zaznaczone na mapie, ale nigdy z niego nie korzystałem. No ale wiem, że raczej nie będzie problemu z tym, żeby wodę uzupełnić. Także dopiero jak będę zjeżdżał z Pilska z najwyższego punktu, dopiero wtedy dotankuję wodę. Napełnię dwa bidony i w plecaku mam też pusty, pustą butelkę składaną dwulitrową na wodę. Ją też sobie napełnię, tak żeby już potem na miejsce biwaku mieć, mieć zapas i na wieczór, i na rano. Chłodno się zrobiło. Wysokość jednak znaczna, jak na Beskidy, prawie tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. A dzień dobry, to mamy praktycznie pionową ścianę, więc tutaj nie ma mowy o zjeżdżaniu. Bardzo dużo tu jest takich gałęzi i trochę mnie to stresuje, nie chcę zerwać łańcucha albo urwać przerzutki. No to jestem z powrotem na wysokości, na której przed chwilą byłem. Mechy. Trzeba było zjechać, zejść, sprowadzić. No i jeszcze kawałek na szczyt Pilska.
No, powiem wam, że to ostatnie cztery kilometry to była przygoda. To była przygoda. Także najlepszy przepis na to, żeby się w terenie nie nudzić, to jedźcie w góry na szlak pieszy, zabierzcie ze sobą rower. Atrakcje gwarantowane. Jest dosyć chłodno tutaj. Według prognozy dziewięć stopni i tak się i, i faktycznie odczuwalnie to pewnie jest te dziewięć stopni. Więc e, jadę, jadę do źródła uzupełnić wodę. No i teraz już prawie cały czas w dół na miejsce biwakowe. Będą dwa takie mniejsze podjazdy, ale to już naprawdę nic w porównaniu z tym, co do tej pory było. Jeśli ktoś z Was nie widział, to serdecznie polecam zobaczyć film z mojej ostatniej wizyty na Pilsku w warunkach zimowych. Jakże inny tutaj był krajobraz wtedy, zupełnie nie z tej ziemi. Kosmiczne obrazki. I to, po czym teraz jadę, oczywiście wszystko było pod śniegiem. Tutaj, tutaj jest to źródło. No i jest woda, także jesteśmy uratowani. Ja mam ponad trzy litry wody, także to spokojnie wystarczy. No i teraz zjazd z Pilska i niestety to wcale nie oznacza, że będzie łatwo. No wy tego w kamerze oczywiście nie zobaczycie, ale ten odcinek jest naprawdę stromy. Ten odcinek to trudno jest nawet zejść.
No jest właśnie ten zjazd. Zresztą każdy, kto był na Pilsku, będzie kojarzył to zejście w stronę hali miziowej. A ja teraz ruszam niebieskim szlakiem. Ruszam w stronę głównego szlaku beskidzkiego. Ach, minąłem Cudzichową halę. To był taki ostatni większy podjazd. Teraz jeszcze fragment głównym szlakiem beskidzkim i na wysokości trzech kopców będę odbijał na szlak niebieski. No to lecimy. Oczywiście w Beskidach błoto musi być. Wyjazd w Beskidy bez błota się nie liczy. Są i trzy kopce. Na prawo droga na Rysiankę, a ja jadę na lewo. O, kładeczka, kładeczka. Wpadniemy czy nie? Oj, oj, oj. Udało się. Niespodzianki, niespodzianki jak zawsze. Nie ma problemu, proszę pana, przeniesiemy. Wszystko jest leciutkie. Właśnie po to, żeby było łatwo przenosić. A tego nie potrzebujemy. To się nie przyda nam. Teraz. Tego też nie.
Gdzie to państwo obchodzą? Tędy państwo obchodzą, tak? Dobrze. No to mamy miejsce na biwak. Nie najgorsze. Płaski kawałek idealnie przygotowany do tego, żeby się tu wyspać. Niedawno w jednym z ostatnich filmów pokazywałem Wam, jak się pakuje w sakwy na ciężko, łącznie z tym, że zabrałem ze sobą patelnię. No a tutaj mamy zupełnie przeciwny system, drugi koniec skali. Jestem spakowany no tak lekko, jak to możliwe. Na kanale Mikroprzygody zrobię taką szczegółową prezentację wszystkiego, co zabrałem. Omówię każdy element, omówię to, jak się spakowałem. Natomiast Wam tylko powiem, że tutaj w uprzęży na kierownicy jest sprzęt biwakowy i ubrania do spania, czyli wyłącznie miękkie rzeczy, a w plecaku jest cały pozostały ekwipunek, czyli naczynia do gotowania, kuchenka, latarka, nóż, wszystkie twarde przedmioty. No i to wszystko. I udało mi się zapakować w dziesięciolitrowy worek na kierownicy i w dziesięciolitrowy plecak. Najbardziej sensowny zestaw, jeśli czeka nas taka trasa, jaką ja dzisiaj sobie wyznaczyłem, czyli trasa, gdzie trzeba ten ekwipunek bardzo często przenosić, podnosić, wypychać. Wtedy warto się spakować naprawdę lekko. Także jeśli interesuje Was dokładnie cały układ na tym rowerze przewożony, to zapraszam na kanał Mikroprzygody.
Dzisiaj biwak po kowbojsku, bez dachu nad głową. Mam tarpa w rozmiarze trzy na trzy. Rozciągnąłem go na ziemi, przyszpiliłem. Jest złożony na pół, także w razie jakiejś awarii mogę po prostu odchylić jedną stronę i się nakryć. Natomiast wiem, że nie będzie padało. Noc ma być praktycznie bezwietrzna, więc pozwalam sobie na taki kowbojski biwak. Bardzo polecam spróbować czegoś takiego, żeby wyzbyć się takiego poczucia, że musimy mieć schronienie w terenie. No, nie musimy. Musimy mieć, jeśli pada, jeśli wieje, jeśli spodziewamy się złej pogody. Jeśli pogoda jest dobra, to taki sposób spania jest naprawdę najlepszy i najprzyjemniejszy. No to był chyba bardziej intensywny dzień niż, niż planowałem, ale, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie i cieszę się, że, że w końcu mogę wrócić do jazdy na rowerze po górach. Kończę kolację, wskakuję do śpiwora. No i tyle, czuję takie naprawdę pozytywne zmęczenie, także myślę, że to będzie dobra, dobra noc. No i to tyle na dzisiaj. Mi pozostał zjazd do miejscowości, z której startowałem i zjadę szlakiem żółtym. Z niebieskiego zjadę na żółty, żółtym zjadę do Glinki i tam już asfaltem do Ujsoł. Myślę, że dałem Wam tyle wskazówek co do przebiegu trasy, że jeśli ktoś będzie chciał ją odtworzyć, to zrobi to bez problemu. Natomiast jeśli wybierzecie się na tą trasę na rowerze, to pamiętajcie, ostrzegałem, nie będzie lekko. Także ja ruszam żółtym w dół. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem. Żegnam się z Wami takim widokiem.